Serdecznie moim gościem Piotr Kuchnia, Inter-Styl.
Witam.
Panie Piotrze, kapitanie, głowo mózgu tego zespołu. Dzisiaj przegrywacie i ten mózg niech odpowie dlaczego.
Co mogę powiedzieć? Brakowało nam moim zdaniem zmienników. Brakowało nam przede wszystkim gry piłką. Strasznie dużo wybijaliśmy piłek przed siebie. Co prawda nasz zawodnik o pseudonimie jakże znacznym Piasecki, czyli Kasper Krzak, strzelił hat-tricka, no ale niestety to nie wystarczyło. Nasi przeciwnicy no, byli lepsi. Szczególnie w pierwszej połowie zdominowali nas. Wydaje mi się, że przez tą małą intensywność przegraliśmy.
Patrząc na ten sezon, jesteście zadowoleni, czy jest niedosyt?
A jesteśmy w grupie spadkowej, tak?
No, też można być zadowolonym z grupy spadkowej.
<laughs> Nie, bo zapomniałem, bo tak chłopaki dobrze grają, że...
Tak. Grupa spadkowa.
<laughs> No, jak na
Fajnie, kapitan nie wie, jaki mają wynik. Super.
to, że awansowaliśmy do tej ligi, jak na to, że się jakoś tam utrzymujemy mimo wszystko dalej, że jesteśmy konkurencyjni, wydaje mi się, że chłopaki mogą być zadowoleni. Co prawda, wydaje mi się, że nie jesteśmy zadowoleni z pojedynczych meczów. Były momenty złe i były momenty dobre.
Jak u każdego w sumie, ale dobrze, dobra odpowiedź.
No tak.
Piotrek, i na koniec mi powiedz jeszcze ty, czy wrócisz do nas, czy nie wrócisz? Wiem, że to pytanie się często powtarza, kiedy przychodzisz do mikrofonu, ale po prostu też jestem ciekawy.
Coraz częściej się nad tym zastanawiam, żeby wrócić do piłki. Już mnie ciągnie, dzisiaj mnie tak ciągnęło. No coraz częściej mam ochotę założyć te korki i wrócić na boisko, więc zobaczymy. Może w następnym sezonie, jak będzie dobrze.
Nie mówisz nie.
Nie mówię nie.
Miało być ostatnie pytanie, ale to w sumie zadam jeszcze jedno. Dobrze się czujesz w roli takiego, powiedzmy, kapitana?
Świetnie, nic nie muszę robić.
Nic nie musisz robić, ale trzeba organizować.
Nie, ale muszę się przyznać, że w oknie transferowym wykonałem jeden SMS do wolnego zawodnika z rynku międzynarodowego. Nie wiem, czy kojarzysz, Tymoteusz Puchacz.
Oczywiście kojarzę.
Mogę wysłać screena na potwierdzenie. Niestety Tymek nie odpowiedział, a szuka klubu.
Bardzo proszę.
Szkoda, że się nie odezwał.
<laughs> Tak myślałem, że tak spuentujesz ten wywiad. Wszak brakowało mi twoich takich wypowiedzi, kiedy poznałem twoje właśnie możliwości na Pabud Open Futsal.
Tak.
Także cieszymy się, że wróciłeś do swojej tradycyjnej powiedzi. Piotrze, dziękuję ci za wywiad.
Dzięki wielkie. Do zobaczenia.